Co się stało?
Szybka, ojej, szybka akcja musi być, bo mam mi pożar.
Zepsuł nam się pojazd. Dobra, rzucajcie cokolwiek.
Dzień dobry.
Co tak?
No pali się, rozumiesz, stodoła. I tego, brak no pomocy nam. I skorzystać to, no tam gdzieś kilometr drogi, a mamy samochód stary, nie?
A gdzie, u kogo? U kogo?
I nie ma jak dojechać, brak pomoc skorzystać.
Ale Jurek, ja nie mam czasu.
Tak.
No,
Oj, no i akcja jest, nie, no brak, no tego, no, no chłopaki się tu remontują.
Umówiony jest. Rozumiem.
No, no dobra, jak nie tego.
Jurek, nie mam czasu, bo jestem umówiony, dlatego wcześniej jadę.
No, no dzięki, dzięki, dzięki.
Jurek, tak?
Bardzo.
Co tu się dzieje w ogóle?
Jedziemy do pożaru, popsuł nam się samochód. Czy jest pan w stanie nas podwieźć?
Już zaraz wam pomogę.
To podjedzie pan troszeczkę do przodu i spakujemy sprzęt. Dobrze, już wystarczy.
Za daleko, zatem niech się cofnie.
Dawajcie, dawajcie. Dawaj! Dawaj! Cokolwiek.
Tak ruszamy, że tam pomagamy.
No już, już ładujemy. Jechaliśmy i widzi pan, nawaliło wszystko.
Sami będzie.
A trzeba ludziom pomóc, no. Nie mamy czym.
Panie, skąd taki wózek się wzięli?
No taki mamy.
Ja się kręcę, to lata pięćdziesiąte.
Tutaj, tu niedaleko.
A ten samochód mamy pchnąć też czy nie? Nie? Ale to, to dwóch, dwóch, tak?
Znów! Dwie osoby, dwie osoby, niech daje, aby, aby szybciej dojechać.
No, niech się jedzie strażak. Powodzenia panowie na tym pożarze!